Polska scena polityczna przeżywa właśnie prawdziwe trzęsienie ziemi. Minister Paweł Nawrocki w dramatyczny sposób ujawnił czterdzieści siedem dokumentów, które, jak sam podkreślił, stawiają premiera Donalda Tuska w sytuacji, z której trudno będzie mu się wytłumaczyć. Całe wydarzenie miało miejsce podczas konferencji prasowej, która początkowo wydawała się standardowym, rutynowym spotkaniem z mediami, jednak szybko przerodziła się w prawdziwe show, które przyciągnęło uwagę całego kraju. Nawrocki wszedł na scenę z charakterystycznym spokojem, który jednocześnie sugerował, że wydarzy się coś wyjątkowego. Już pierwsze sekundy jego wystąpienia przykuły uwagę wszystkich dziennikarzy obecnych na miejscu. Zamiast zwyczajowego wprowadzenia, minister otworzył teczkę pełną dokumentów i powoli zaczął je prezentować. W sali rozległo się szeptanie, każdy czuł, że za chwilę padną informacje, które mogą wstrząsnąć opinią publiczną. Pierwszym punktem konferencji była prezentacja dokumentów. Nawrocki z niezwykłą precyzją i pewnością siebie przedstawiał każdy z nich, podkreślając, że dotyczą one kluczowych decyzji i działań podejmowanych przez rząd Tuska. Były to dokumenty finansowe, prawne, administracyjne oraz strategiczne notatki, które w jego ocenie wskazują na brak odpowiedniej reakcji lub niejasne działania ze strony premiera. Każdy dokument był opatrzony krótkim komentarzem, który jasno sugerował, że Tusk nie ma żadnego spójnego wyjaśnienia dla tych spraw. Reakcja dziennikarzy była natychmiastowa. Kamery w ciągu kilku sekund uchwyciły napięcie w sali, zaskoczenie na twarzach obecnych polityków i szeptanie między członkami opozycji. W mediach społecznościowych pojawiły się pierwsze komentarze, internautom nie umknęło, że Nawrocki nie tylko ujawnia dokumenty, ale również robi to w sposób strategiczny, krok po kroku budując dramatyczne napięcie. W ciągu kilku godzin w sieci pojawiły się setki tweetów, memów i krótkich analiz wideo, a hashtag związany z konferencją stał się trendem numer jeden w Polsce. Jednym z najbardziej zaskakujących momentów było to, że dokumenty obejmowały bardzo szerokie spektrum działań rządu. Były tam notatki dotyczące polityki zagranicznej, finansów publicznych, decyzji legislacyjnych oraz kwestii bezpieczeństwa państwa. Nawrocki podkreślał, że każdy z tych dokumentów zawiera informacje, na które premier Tusk do tej pory nie udzielił jasnej odpowiedzi. To nie były ogólniki ani przypuszczenia, były to konkretne, podpisane dokumenty, które w jego ocenie w sposób jednoznaczny wskazują na luki w działaniach rządu. Eksperci polityczni, którzy natychmiast zaczęli analizować sytuację, zwracali uwagę na jeden kluczowy aspekt, sposób, w jaki Nawrocki prezentował te dokumenty. To nie była chaotyczna konferencja prasowa, lecz przemyślana strategia, mająca na celu podkreślenie, że informacje są niepodważalne, a brak odpowiedzi ze strony Tuska stawia go w bardzo trudnej sytuacji. Analizowano każdy gest, każdy ton głosu i każdą pauzę ministra, wszystko wskazywało na to, że wydarzenie zostało przygotowane tak, aby wstrząsnąć opinią publiczną i wywołać medialny efekt domina.
W kolejnych minutach konferencji Nawrocki przeszedł do kolejnych dokumentów, wskazując na powtarzające się problemy w działaniach premiera. Mówił o brakach w dokumentacji, niejasnych decyzjach i działaniu, które mogło wprowadzić zamieszanie w administracji publicznej. Każdy dokument był przedstawiany w sposób, który nie pozostawiał wątpliwości. To była konkretna, rzeczowa analiza sytuacji, którą trudno było zignorować. W sieci natychmiast pojawiły się komentarze internautów, którzy dzielili się swoimi spostrzeżeniami. Wielu podkreślało, że konferencja była dobrze zorganizowana, a sposób prezentacji dokumentów pokazuje, że Nawrocki przygotował się do tej sytuacji od miesięcy. Niektórzy zauważali, że efekt medialny był równie istotny, co sama treść dokumentów. W ciągu kilku godzin informacje obiegły wszystkie główne portale informacyjne, a rozmowy w mediach społecznościowych trwały do późnych godzin nocnych. Nie zabrakło również głosów krytycznych. Część ekspertów i komentatorów zwracała uwagę, że ujawnienie dokumentów w ten sposób może być elementem gry politycznej, mającej na celu osłabienie pozycji premiera Tuska w oczach opinii publicznej. Zwracano uwagę, że dokumenty same w sobie nie zawsze muszą wskazywać na winę lub brak kompetencji, a kontekst i interpretacja mają ogromne znaczenie. Jednak niezależnie od tych opinii, jedno było pewne: konferencja Nawrockiego przyciągnęła uwagę całego kraju i wywołała falę komentarzy, analiz i spekulacji. Najbardziej dramatycznym momentem konferencji było pytanie dziennikarza, które miało na celu wywołanie reakcji ze strony premiera. Nawrocki odpowiedział spokojnie, ale stanowczo, podkreślając, że dokumenty są jawne, dostępne i nie pozostawiają miejsca na wymijające odpowiedzi. To był moment, który wielu komentatorów określiło jako niszczenie argumentów opozycji w pełnym świetle kamer. Pauza, spojrzenie ministra i precyzyjne przedstawienie faktów sprawiły, że każdy w sali poczuł, że obserwuje historyczny moment. W ciągu kilku godzin po konferencji w mediach pojawiły się analizy ekspertów prawnych i politycznych. Wielu z nich zwracało uwagę, że ujawnienie dokumentów może mieć konsekwencje nie tylko medialne, ale także prawne. Rozpoczęto dyskusję na temat odpowiedzialności premiera, obowiązków administracyjnych i możliwych procedur kontrolnych, które mogą być podjęte w następnych tygodniach. To wydarzenie zmieniło dynamikę całej sceny politycznej i przyciągnęło uwagę wszystkich zainteresowanych polityką obywateli. Reakcje premiera Tuska były natychmiast komentowane przez media. Choć sam nie odniósł się od razu do wszystkich dokumentów, jego wcześniejsze wypowiedzi i komentarze sugerowały, że sprawa nie będzie prosta do wyjaśnienia. W sieci pojawiły się fragmenty jego przemówień, które były analizowane pod kątem możliwych reakcji na zarzuty przedstawione przez Nawrockiego. Każdy komentarz był interpretowany, a internauci i dziennikarze starali się przewidzieć, jakie decyzje mogą zostać podjęte w odpowiedzi na ujawnione dokumenty.
Warto również zauważyć, że konferencja wywołała szeroką debatę społeczną. W wielu miastach ludzie omawiali wydarzenia przy kawie, w pracy i w mediach społecznościowych. Dyskutowano o znaczeniu dokumentów, sposobie ich prezentacji, a także o tym, jak ujawnienie takich informacji wpływa na postrzeganie premiera Tuska i całej jego administracji. Wiele osób podkreślało, że wydarzenie pokazuje, jak istotna jest przejrzystość w polityce oraz jak duże znaczenie mają przygotowanie i strategia komunikacyjna w kontaktach z opinią publiczną. Eksperci polityczni zwracali również uwagę na element psychologiczny. Prezentacja dokumentów w sposób przemyślany, zbudowanie napięcia i jasne wskazanie, że premier nie potrafi odpowiedzieć, to klasyczne techniki retoryczne stosowane w komunikacji strategicznej. Dzięki temu Nawrocki nie tylko przekazuje informacje, ale również buduje wrażenie kontroli nad sytuacją i skutecznego zarządzania N A R. To wydarzenie jest nauką dla polityków i obserwatorów, pokazującą, jak skutecznie można wykorzystać dostępne informacje i odpowiednio je zaprezentować, aby wywołać maksymalny efekt medialny. Nie zabrakło też komentarzy dotyczących przyszłości politycznej. Wielu komentatorów wskazywało, że ujawnienie czterdziestu siedmiu dokumentów może wpłynąć na pozycję premiera, negocjacje polityczne, a nawet przyszłe decyzje rządu. To wydarzenie nie jest jedynie medialnym show, ma realny wpływ na dynamikę polityki w Polsce i może kształtować kolejne działania wszystkich stron sceny politycznej. Podsumowując, konferencja Pawła Nawrockiego, podczas której ujawniono czterdzieści siedem dokumentów, stanowi przełomowy moment w polskiej polityce. Prezentacja dokumentów, sposób budowania napięcia, precyzja w komentarzach i strategia retoryczna sprawiły, że wydarzenie stało się szeroko komentowane i analizowane. To pokazuje, że polityka nie jest jedynie wymianą słów, ale również strategią, przygotowaniem, umiejętnością skutecznego komunikowania się z opinią publiczną. Dla obywateli oznacza to jedno: każdy ruch, każde słowo i każda pauza mają znaczenie. Każdy dokument, każdy komentarz i każda reakcja polityków może mieć realne konsekwencje. Konferencja Nawrockiego jest lekcją dla wszystkich, zarówno dla polityków, jak i dla osób śledzących wydarzenia w kraju, pokazującą, że przygotowanie, pewność siebie, umiejętność zarządzania N A R mogą wstrząsnąć opinią publiczną i zmienić dynamikę sceny politycznej w ciągu kilku minut. I choć od tego wydarzenia minęły już godziny, temat wciąż żyje w mediach. Każda analiza, każdy komentarz i każda debata przypomina o tym, jak ważne są detale od tonu głosu, przez sposób prezentacji dokumentów, po reakcję obecnych polityków. To wydarzenie pokazuje, że polityka, odpowiednio prowadzona, może przyciągać uwagę, wzbudzać emocje i inspirować do refleksji nad przyszłością kraju.